Witam na hybrydowej konferencji, a zatem równie serdecznie witam Państwa tutaj zgromadzonych, jak i Państwa przed ekranami swoich komputerów czy telefonów. Konferencja, którą nazwaliśmy Festiwal e-Partycypacji, jest podsumowaniem projektu e-Demokracja – Mieszkańcy mają moc, który był prowadzony przez Fundację SocLab przez 1,5 roku. Program ten jest finansowany przez Islandię, Liechtenstein, Norwegię z funduszy EOG w ramach programu Aktywni Obywatele Fundusz Regionalny. Przez 1,5 roku prowadziliśmy ten projekt z naszymi partnerami i bez tych partnerów nie odbyłoby się to, co się zadziało. Serdecznie dziękujemy dla gminy i miasta Wasilków oraz dla miasta Augustów, którzy weszli z nami w ten nowatorski projekt, żeby podoświadczać nowych rzeczy, ciekawych i wprowadzać nowe trendy w komunikacji z mieszkańcami. Nie byłoby też tego projektu, gdyby nie osoby, które mi towarzyszyły przez cały ten czas. Dr Katarzyna Sztop-Rutkowska oraz Marta Zdrzyniecka, która ten projekt prowadziła zza papierów, więc miała taką mało wdzięczną rolę. Ja miałam przyjemność w projekcie być koordynatorem. Nazywam się Monika Piekiel i było to fantastyczne 1,5 roku. Jeżeli Państwo jesteście ciekawi, jak toczył się cały projekt i przebiegał, więcej możecie zobaczyć na naszej stronie facebookowej oraz na stronie fundacji. Również naszym partnerem istotnym w tym projekcie była platforma Citizen Lab. W projekcie z ramienia platformy współpracował z nami Artur Kacprzak, który niestety nie mógł dzisiaj tutaj z nami być, ale bardzo mocno się angażował od samego początku projektu. Artur jest współzałożycielem i prezesem Fundacji Wspólna Europa, wydawcą portalu Eastbook. Jest wieloletnim realizatorem projektów, polskim partnerem w platformie. Aktualnie niestety go nie ma, ale mam nadzieję, że hybrydowo nas ogląda zza ekranu jakiegoś takiego swojego komputera i kibicuje nam. Szanowni Państwo, projekt był skomplikowany, dlatego że mieliśmy za zadanie wprowadzić coś nowego, a nowe zawsze jest trudne i skomplikowane. Przez pewien czas musieliśmy uzgadniać reguły, zasady, jak to wszystko będzie działało, jak będą działały platformy, dlatego powołaliśmy też w samorządach zespoły, które z nami współpracowały i te zespoły dzisiaj tutaj będą też opowiadały o swoich rzeczach podczas dyskusji.
Natomiast później przeszliśmy do działań. Przeszliśmy do działań w terenie i na platformie, o czym za chwilę opowie doktor Katarzyna. Za chwilę oddam jej głos i ona tutaj będzie dużo więcej opowiadała. Pani doktor miała ważną rolę bardzo w projekcie, prowadziła projekty, całe procesy partycypacyjne były na jej głowie i to jej zadaniem było to, żeby to wszystko wypadło dobrze i przyniosło swoje efekty. I o tym powie więcej. Kilka osób wystąpi teraz tutaj w studiu po przerwie, która będzie o 12:30. Nie wiem, czy ze względu na tą przerwę techniczną na samym początku, czy nam przerwa się nie skróci bądź nie przesunie w czasie. Mam nadzieję, że nie. Przerwa jest przewidziana od 12:30 do 12:45, natomiast tak jak mówię, może to troszeczkę ulec zmianie. A teraz zapraszam na scenę panią doktor Katarzynę Sztop-Rutkowską, badaczkę życia społecznego, działaczkę w terenie, łączącą teorię z praktyką, założycielkę Fundacji SocLab, zawodowo związaną również z Instytutem Socjologii Uniwersytetu w Białymstoku. W Fundacji SocLab zaangażowana jest we wdrażanie innowacji społecznych ze szczególnym uwzględnieniem nowych technologii. Trenerka, facylitatorka procesów konsultacyjnych, a obszary zainteresowania to partycypacja, samorządność, nowe technologie, organizacje pozarządowe. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami tak licznie online. Mamy też tutaj grupkę, która jest z nami na miejscu, w tak zwanym realu. Postaram się też troszeczkę skrócić to, co miałam powiedzieć, też żeby nie zabierać reszcie, którzy są po mnie, czasu. I króciutko opowiedzieć jeszcze o samym projekcie, czyli o e-demokracji Mieszkańcy mają głos. Dlaczego ten projekt i dlaczego się zdecydowaliśmy na tego typu działania? Przede wszystkim dla nas kwestie technologiczne to nie jest kwestia gadżetu, jakiejś mody, która może się pojawić w samorządzie. Myślę, że jest widoczne, rzeczywiście te nowe technologie w samorządach są coraz bardziej obecne. Ale tak naprawdę jest to kwestia o wiele ważniejsza chyba i no wydaje mi się, że bardzo istotna, zwłaszcza teraz w Polsce. Mamy demokrację lokalną, mamy samorządy, które działają od kilkudziesięciu lat. Natomiast tak jak w Fundacji SocLab często mówimy, demokracja to nie są tylko procedury, to nie są przepisy prawa, ale przede wszystkim to jest to, co mamy w naszych głowach, to są pewne nawyki, pewne zachowania, które mają ludzie na co dzień. I dlatego wydaje nam się właśnie, że wprowadzanie takiej platformy jak Citizen Lab, czy też innych rzeczy, czy innych rozwiązań technologicznych, które są w samorządzie stosowane i o których dzisiaj też będziemy mówić, no to jest kwestia budowania pewnej kultury demokratycznej, pewnej kultury partycypacji. Jest to coś niezwykle ważnego, chociaż być może na co dzień nie do końca jesteśmy w stanie docenić. Być może dopiero wtedy, kiedy czujemy z jednej strony, kiedy urzędnicy mówią do miejsca, czy w miejscu, gdzie są konsultacje społeczne, a jest zbyt mało osób, albo kiedy na przykład dochodzi do sporu i konfliktu, wtedy zdajemy sobie sprawę z tego, że wartości i normy i sposób zachowania są niezwykle ważne również właśnie na poziomie samorządu i w momencie, kiedy pytamy ludzi o ich głos i o ich opinię. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby te narzędzia technologiczne, które wprowadzamy, miały swój sens, były przemyślane i były taką przemyślaną decyzją polityczną ze strony władz lokalnych. Jesteśmy przekonani, że tak było w naszym przypadku i bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że dzisiaj też usłyszymy, dlaczego takie decyzje zostały podjęte i co z tego wyniknęło. Też ze strony właśnie przedstawicieli obu gmin. Króciutko powiem, co przeprowadziliśmy. W ciągu półtora roku, a w rzeczywistości był to no, prawie rok z kawałeczkiem niewielkim trwanie tej platformy i funkcjonowania tej platformy, udało nam się zrobić co najmniej 8 różnego rodzaju procesów partycypacyjnych w obu miastach. I były to między innymi wybory do Młodzieżowej Rady Miasta w Augustowie, które odbyły się tylko i wyłącznie właśnie online. Była to społeczna diagnoza dostępności przestrzeni publicznej, bardzo ciekawy projekt, chociaż wydaje mi się, że też dosyć trudny, w którym to mieszkańcy w różnych grupach, na przykład były to osoby z różnymi niepełnosprawnościami, czy też osoby starsze, wskazywały takie miejsca w przestrzeni Augustowa, w których czują się nie do końca komfortowo, gdzie są pewne bariery architektoniczne i co warto zmienić. I te zmiany nawet już w tej chwili zachodzą dzięki właśnie tym konsultacjom. Co też jest bardzo ważne i co było naszym priorytetem, to była praca z młodzieżą i w obu gminach pracowaliśmy z Młodzieżową Radą Miasta, które to razem z nami zrobiły diagnozę potrzeb młodzieży w obu gminach i dzięki temu mogły przemyśleć to, o czym chcą rozmawiać z młodzieżą, w jaki sposób chcą doradzać burmistrzom obu gmin i wybrać te projekty, które są istotne nie tylko dla nich, ale po prostu dla młodzieży w danej gminie. W Wasilkowie zaczęliśmy w ogóle od projektu bardzo ambitnego, bo to było przeprowadzenie całego budżetu obywatelskiego od początku, czyli od zgłaszania projektów do końca, czyli do momentu, kiedy mieszkańcy głosowali. I to był taki projekt, który dzieje się już po raz drugi w Wasilkowie na platformie Citizen Lab, a więc wydaje mi się, że jest to najlepszy wskaźnik tego, że się udało i że mieszkańcy byli bardzo z tego też zadowoleni.
Jednym z takich projektów, które pod koniec pojawiły się w Wasilkowie, wydaje mi się, że też jest bardzo ważny i istotny, bo była to konsultacja dotycząca raportu o stanie gminy. Jest to taki dokument, który jest obowiązkowy we wszystkich gminach, ale który trochę chyba jest martwy, jeżeli tak się mogę wyrazić, to znaczy niewiele osób go czyta w gminie. Niewielu mieszkańców, chociaż taki był zamysł ustawodawcy, wie, że taki dokument istnieje i w Wasilkowie poszliśmy właśnie w kierunku takim, żeby pokazać mieszkańcom, co w tym raporcie jest w sposób przystępny, robiąc konkurs na najlepszą inwestycję roku i najlepsze przedsięwzięcie kulturalne. Dzięki temu mieszkańcy dowiedzieli się, jak dużo w Wasilkowie zrobiono w poprzednim roku i zainteresowali się też samym dokumentem. No i też jednym z ostatnich było rozpoczęcie procesu rewitalizacji na jednym z osiedli w Augustowie. Też niezwykle ważny proces, angażujący mieszkańców bardzo mocno, bo jest to takie miejsce, które czeka na tą rewitalizację już od jakiegoś czasu i mam nadzieję, że też ten początek będzie bardzo dobry i będzie kontynuowany również po zakończeniu projektu. Co jest dla nas ważne i co się udało i co uważam, że jest też opisane w naszej publikacji, którą Państwo mogą już w tej chwili od dzisiaj znaleźć na stronie Fundacji SocLab, to jest to, że po pierwsze wokół tego projektu i wokół tych działań partycypacyjnych zaangażowaliśmy bardzo mocno różnego rodzaju ciała dialogu społecznego. Tutaj wspomniane już Młodzieżowe Rady Miasta, ale również Rady Seniorów, czy też organizacje pozarządowe, czy też sołtysów. Wprowadziliśmy też, i to jest bardzo ważne, również działania offline'owe, jak my to nazywaliśmy, czyli nie tylko działaliśmy w internecie, ale działaliśmy na platformie, ale działaliśmy również w tak zwanym realu i chyba to jest jedna z ważniejszych takich puent, które pojawi się na końcu naszego spotkania dzisiaj, że jeżeli mówimy o e-partycypacji, to nie możemy absolutnie zapomnieć o tym, że ta partycypacja offline'owa jest równie ważna. I spotkania z mieszkańcami, które mieliśmy okazję przeprowadzać zarówno w Augustowie, jak i w Wasilkowie, były niezwykle owocne, bo sprawiły, że ludzie dowiedzieli się o platformie, wchodzili na nią i brali udział w dyskusjach, które się tam toczyły. I były to takie formuły jak spacery diagnostyczne, jak deliberacje przy budżecie obywatelskim, czy chociażby śniadanie obywatelskie, które pojawiły się w Wasilkowie. Na koniec chciałabym może powiedzieć jeszcze o takiej jednej ważnej rzeczy, że z naszego punktu widzenia projekt był to bardzo trudny, Monika o tym już wspominała i to był projekt nowatorski, myślę, że też nowatorski dla obu urzędów. I z mojego punktu widzenia też największe wyzwanie, o których dzisiaj będziemy mówić, to pojawiły się takie. Zarządzanie partycypacją w urzędzie. Jak sprawić, żebyśmy w urzędzie byli bardzo responsywni? Jak sprawić, żeby procesy partycypacyjne były zaplanowane w dłuższym czasie? Po drugie, jak zachęcić mieszkańców, żeby weszli, kliknęli, zarejestrowali się i wzięli udział w konsultacjach online.
No i po trzecie, to jest budowanie nawyków partycypacji, czyli chodzi o to, żeby ludzie wiedzieli, że jest takie miejsce, to jest tak zwana polityka partycypacyjna jednych drzwi otwartych zawsze dla mieszkańców i żeby tam wchodzili i brali czynny udział we wszelkich rodzaju konsultacjach, ale po prostu, żeby też rozmawiali o tym, co się dzieje w gminie. W szybszym może wydaniu, <laughs> skrócie, zachęcam Państwa jeszcze, żeby zajrzeć na naszą stronę. Mam nadzieję, że za chwileczkę na czacie też będą Państwo mieli link i zachęcamy do zapoznania się z naszymi też wnioskami w książce E-Partycypacja. Jak rozmawiać z mieszkańcami.
Kasia miała tak mało czasu, żeby opowiadać, bo opowiadała bardzo ciekawie i te procesy wszystkie były niezwykle ciekawe i myślę, że można o nich opowiadać dużo, dużo dłużej. No niestety ze względu na to, że czasu mamy troszeczkę mniej, pędzimy dalej.